Dzień dobry, witam Was serdecznie. Patrzę jeszcze, czy wszystko dobrze podłączyłem, żeby nie było problemów z głosem. Witam serdecznie przy mojej czarnej. Nie widać książki za dobrze chyba pana Tomasza, dwóch książek, pana Tomasza Jana Kwaśniewskiego i pana Tomasza i pana Jana Kwaśniewskich, tego zestawu. Wspomniałem Wam, że wznowienie będzie w lutym. Można sobie za przedpłatą po prostu zamówić już te książki na Korojo, na korojo.com i tam sobie wchodzicie, pod spodem będzie podlinkowanie tak jak zwykle, żebyście wiedzieli gdzie. I dzisiaj przygotowałem Wam taki, dzisiaj będzie rysunkowo, dzisiaj będzie troszkę czytania, ale bardzo krótko, bardzo zwięźle. Mam nadzieję, że bardzo zwięźle mi to wyjdzie. I dzisiaj troszkę po bazgrole za mną. Obraz ten, który oczywiście widzicie, to jest ten obraz. Trzeba go pokazywać, dlatego że ktoś, kto go sobie wylicytuje, żeby to był już obraz znany, a nie żeby to było no name. Ma być obraz znany i parę tysięcy ludzi ma go zobaczyć. Ja go tutaj zaprezentuję. Proszę, zobaczcie, duże. Dzisiaj jest troszkę lepsze światło, on się prezentuje dzisiaj lepiej. To jest jedno. I dzisiaj, ale dzisiaj niestety zmienimy tło, także ten obraz zostanie troszkę zasłonięty, on jest dosyć ciężki. Ten też jest ciężki, ale chcę Wam pokazać najpierw rzecz następującą. To jest tylko tytułem wstępu do tego, co za chwilę nawet się udało. Tak, to jest jeszcze jeden obraz. Pamiętacie, jak rysowałem kiedyś takie znaki na białej takiej tej mojej, na białym blejtranie czy folii. To była, blejtram to był i to były takie moje rysunki różne. To jest to i przyjrzyjcie się tak, bo za chwilkę do tego wrócimy. Znaczy ja do tego zaraz nawiążę. To jest jedno. I teraz tak, ten obraz już ściągam, to jest już ściągnięte. Ten obraz był na moim wernisażu, na mojej wystawie, ale był troszkę w innej formie. Teraz został zmieniony, bo ja znowu zacząłem pracować. I teraz przechodzimy do tego, o czym Wam dzisiaj przeczytam. Przeczytam Wam dzisiaj z książki Łatwe odpowiedzi na trudne pytania pana Tomasza Kwaśniewskiego. Dla zainteresowanych strona 83. Nie mam podkreślone, ale wiem gdzie i wiem, w którym miejscu jest. To zamknę, żeby mi nie przeszkadzało, nie świeciło. Utlenianie następuje dzięki... To jest sprawa związana z mózgiem, bo dzisiaj będzie o mózgu. Krótko. Utlenianie następuje dzięki przepływowi elektronów przez wszystkie 5 kompleksów transportu elektronów. O następujących stwierdzeniach, o następujących stwierdzonych parametrach. Napięcie, czyli różnica potencjałów, około 1,14 V, natężenie około 64 ampery. 64 ampery.
Ja myślałem, że jest to pomyłka, ale to nie jest pomyłka. 64 ampery. Jak będziecie chcieli drążyć dlaczego, to sobie poszperajcie, tak jak ja poszperałem. A co odpowiada przepływowi około 3,86 razy 1020 elektronów na sekundę. Z prostego wyliczenia wynika więc, że 1,14 to jest wyliczenie, ale tu jest, żebym się nie pomylił, dosyć długie wyliczenie. Omijam to. I tę wartość można przyjąć jako podstawę dla ppm, czyli podstawowej przemiany materii. Wniosek. Wniosek. Przeciętny człowiek wytwarza w spoczynku wystarczającą ilość energii do zasilenia żarówki 70-watowej. Ja myślałem, że tak wytwarzamy podczas ruchu, gdy się wysilamy, wytwarzamy 40. A tu wygląda na to, że wytwarzamy 70 W. 70 W podczas spoczynku. Z tego, co się dowiedziałem, podczas wysiłku fizycznego możemy to nawet 8 do 10 razy zwiększyć. Czyli jesteśmy niezłym agregatem do wytwarzania energii. Bioenergii. Bioenergii. Lepszym niż solary. I teraz, jeszcze raz ten maleńki fragment. Utlenianie następuje dzięki przepływowi elektronów przez wszystkie 5 kompleksów transportu elektronów. Te wyliczenia i te wszystkie rzeczy są wzięte, pan Tomasz zaczerpnął nie z kosmosu, tylko z biochemii Striera, to też się dowiedziałem, że to jest biochemia Striera i tam pomyłki nie ma. Chyba że pan biochemik Strier się pomylił, ale to wtedy już do niego. Dobra, bierzemy teraz i zaczniemy od namalowania orzeszka. Malujemy orzeszek. Nabazgronimy orzeszka. Zaraz tyle wejdzie, dobra. Orzeszka. Wiecie, jak wyglądają orzechy, prawda? Takie, mamy taką łupinkę. Ta łupinka jest takim czymś, tu jest przyczepione. Mniej więcej mamy orzeszek. Niektórzy artyści robią coś takiego, że malują takie orzeszki, na przykład robią takiego orzeszka. On tu jest, wiecie, to ma tą, ale wyłupanego ze środka. Tutaj jest cała ta struktura orzechowa, a potem do tego tutaj domalowują delikwenta i tutaj robią wielkie, wielkie dzieło sztuki na podstawie, że on ma orzecha w głowie, prawda? Ale zobaczcie, co się dzieje dalej. Orzech w głowie, jak zobaczycie orzecha, jak go wyjmiecie ze swojej skorupki, to on ma dwie części.
Rozłupaliście już przecież nie jeden raz orzecha i wiecie, że on ma dwie połóweczki. On ma dwie połóweczki połączone takim czymś, prawda? To potem musicie rozebrać. Tu są te wszystkie struktury tego naszego orzecha. Oczywiście w skorupce. Artyści dawali porównanie naszego mózgu do skorupki orzecha. Stąd jest ta sprawa. I teraz tak, mamy tego orzecha, którego moglibyśmy narysować jako piktogram praktycznie. Moglibyśmy go narysować jako jedna połówka, druga połówka, z jakimś tam połączeniem. Tak samo możemy narysować nasz mózg. Jeżeli mamy jedną stronę z tymi wszystkimi, wiecie, tymi zwojami, z tymi wszystkimi dziwnymi rzeczami i one również są te dwie nasze połówki mózgu połączone spoiwem. Jak wiecie, to spoiwo u nas jest troszkę inne niż w orzechu, bo w naszym mózgu to spoiwo między dwoma połówkami jest spoiwem krzyżowym, takim łącznikiem, który w przypadku pewnych chorób, które następują, jak macie takie, wiecie, takie drgające choroby, to jak się je przetnie, połączenie między prawą a lewą półkulą mózgową, następuje wyzdrowienie danego człowieka z tej dziwnej choroby. Celowo Wam nie mówię, jaka to choroba, żebyście sobie poszukali, żeby się Wam chciało po prostu ruszyć myszką, nie? I teraz tak, gdybyśmy chcieli narysować piktogram tego naszego mózgu, to moglibyśmy to narysować, że mamy tak, do czynienia z jednym elementem, drugim elementem i połączeniem między nimi. Czy Wam to coś przypomina? Gdybyśmy ten element odwrócili w drugą stronę, inaczej patrzyli na mózg, to byśmy mieli taki piktogram, prawda? I jeszcze raz wrócę do tego, co czytałem. Utlenianie następuje dzięki przepływowi elektronów przez wszystkie 5 kompleksów transportu elektronów. System zapisu dziesiątkowego, gdzie mamy 5 z jednej, 5 z drugiej i one są między sobą łączone. Może to zupełny przypadek. Może to tylko tak mi się po prostu narysowało i tak gdzieś mi się to może kojarzy. Ale teraz tak. Jeżeli mamy ten piktogram tego mózgu i chcielibyśmy drążyć sprawę dalej, żeby sprawę upraszczać i żeby pokazywać esencję tego przekazu, czyli esencję zamiany rysunku zdjęciowego na rysunek uproszczony, piktogramowy, na rysunek schematyczny, na ideogram. To gdybyśmy zajęli się tym mózgiem, to ten mózg, on nie składa się tylko i wyłącznie z tych dwóch połówek, ale ma jeszcze ogon, czyli ma jeszcze rdzeń kręgowy, który jest nie rdzeń kręgowy, tylko w rdzeniu kręgowym jest następna część mózgu.
I wtedy mielibyśmy sytuację taką. Rysujemy uproszczony schemat i mamy taki symbol. Jedna półkula połączona z drugą półkulą i połączony z taką laską. Znowu, gdybyśmy to rozrysowywali, możemy to zrobić w ten sposób. Możemy to zapisać w formie takiej. Mielibyśmy dalej do czynienia z tym samym naszym narządem jako ideogramem. Moglibyśmy to też zapisać jako to, co jest tu u góry, to, co jest w naszym czerepie i ta antena, która jest w rdzeniu kręgowym, która jest tam w środku, w tym kanale. Znaczy, która jest rdzeniem kręgowym, ale która jest w kręgosłupie. Żebym ja się znowu, wiecie, bo tutaj za chwilę słowa się pomylą mi, już mi się pomyliły, no ale to nieistotne. Istotne jest, że wiecie co artysta miał na myśli, bo artyście wolno sobie tak transferować, mogą sobie tak kombinować. I wracam jeszcze raz teraz do tego mojego wcześniejszego obrazka. On wcześniej był pokazywany na tej mojej wystawie w formie takiej bardzo czytelnej. Teraz ona jest tutaj zakombinowana i nie wiem, czy przypominacie sobie skąd, gdzie pokazywałem, gdzie mówiłem o tym symbolu. Göbekli Tepe. Tam wszystko stoi na takich właśnie słupach, na takich słupach z rdzeniami. I te słupy są tak specyficznie zrobione, że on tutaj jest szerszy, tu się rozszerzają, takie jakby w ten sposób. Takie jak potem macie na przykład sztylet, który tu można sobie z tym domyślić, ale to nie chodzi o żaden sztylet. To zupełnie co innego, tak samo jak tutaj te formy, które są tutaj pochowane. Tak się dzieje u artystów, że to, co oni tworzą, to, co oni malują, to, co oni kombinują, to kombinuje się w ich głowach. Ja Wam tutaj pokazałem pewien proces twórczy dochodzenia do pewnych elementów, do pewnych rzeczy, których odbiorca w ogóle nie widzi. Odbiorca widzi tylko koniec, czyli to, co jest zwieńczeniem, widzi tylko kolorowe plamy rzucone gdzieś tam na płótno. Natomiast ten, który tworzy te plamy, wie, jaka jest struktura tych plam, co jest pod nimi, co spod nich wyciąga się, jaka jest relacja między tymi wszystkimi układami i to jest dla niego czytelne. Czyli dla mnie mój obraz jest czytelny i wiem, skąd się tam wzięło, tam nie ma praktycznie przypadku, nie? Wy, odbierając to wszystko, nie zdajecie sobie niekiedy sprawy, jak ten proces tworzenia, dochodzenia do pewnych, wydawałoby się, malarskich rozwiązań trwa. Widzicie coś i albo się wam podoba, albo się wam to zupełnie nie podoba, prawda?
Tu chciałem Wam pokazać akurat z tym, na przykładzie tego mózgu razem z rdzeniem jako całości, że to, co potem zobaczymy w tych jaskiniach, to, co kiedyś, to, co zobaczymy na tych różnych wyrytych gdzieś przez naszych przodków skałach, to mogą być bardzo proste rzeczy przedstawione w specyficzny sposób, takie wyabstrahowane, czyli wyciągnięta najważniejsza zależność w danym narządzie albo w danej sytuacji, bo może być też jeszcze przecież sytuacja, która zostaje przedstawiona w sposób właśnie takich ideogramów, takiej współpracy czy współgrania geometrycznego. Tyle Wam chciałem na dzisiaj powiedzieć, krótko, zwięźle i w temacie. I nie zabieram Wam czasu. Ja dzisiaj też mam dosyć napięty dzień, ale że czarna była zrobiona, żona podała czarną, to trzeba było to nagranie dzisiaj skompilować. Życzę Wam miłego dnia i mam nadzieję, że się nie zanudziliście. Cześć.